Gościem Polski Rolnej jest dzisiaj prezes Grzegorz Gańko, który dowodzi Okręgową Spółdzielnią Mleczarską w Sierpcu i jest jednocześnie prezesem zarządu Polskiej Izby Mleka. Panie prezesie, czy konsumpcja serów twardych w nabiału ma szansę wzrosnąć w Polsce w najbliższym czasie i w przyszłości?
Myślę, że tak, że sery żółte będą cieszyły się wzrostem konsumpcji przez najbliższe lata jako też po części żywność funkcjonalna, żywność wytworzona z naturalnych składników w sposób zbliżony do tego, jaki był tradycyjnie od wielu, wielu wieków robiony. Także jest to chyba jedno z najbardziej naturalnych i najzdrowszych pokarmów dla człowieka.
No ale perspektywy demografii w Polsce są bardzo słabe, to znaczy chodzi o dzietność, chodzi o to, że Polska się zwija jako społeczeństwo pod względem liczebnym.
Polska się zwija, ale jakość wyżywienia się poprawia. Stąd moim zdaniem będzie to wzrost w tych celowanych już konkretach. Nie mówię tutaj o rozwoju produktów typu bez czegoś, tak? Bez glutenu, bez tam tego czy owego. Po prostu jako żywności naturalnej dla człowieka. Czy to będzie szybciej, czy wolniej? No zobaczymy. Bo też w prosty sposób można tu przenieść, powiedzmy, konsumpcję masła, która wzrosła wtedy, kiedy masło wygrało wojnę z margaryną, wzrosła w Polsce do około 6 kg, niewiele ponad 4 rocznie na obywatela. Ale w zależności od tego, jaka jest sytuacja w cenach, bo masło potrafi kosztować w sklepie 20 zł za kilogram i ponad 40 zł za kilogram, ta konsumpcja faluje i o ten kilogram z roku na rok potrafi się różnić.
No tłuszcz mleczny teraz jest w cenie, szczególnie masło.
Media szaleją aż z tekstami tego typu masło, kiedy masło będzie po 10 zł za kostkę, że masło jest drogie także w innych państwach. A potem są oferty z sieci typu dwie kostki masła plus jedna gratis. Tak, takie straszak, a potem taki wabik, idź do sklepu i skorzystaj z promocji. Czy w serach też tak jest?
No też jest podobnie, też za promocję 3 w cenie 2 dla serów paczkowanych. Też te ceny na niektóre sery są nienaturalnie drogie, bo sięgające 40 paru czy 50 zł w przeliczeniu na kilogram, a w promocjach kosztują po niewiele ponad 30 zł. I na pewno tutaj sieć handlowa na tym nie traci.
Czyli jakby to było tańsze, nie byłoby tyle tak wysokiej marży w Polsce na produktach mleczarskich, bo w Niemczech jest dwuipółkrotnie niższa, to by ten ser był bardziej przystępny cenowo dla konsumentów.
Na pewno byłby bardziej przystępny, ale też coraz więcej konsumentów mówi o tak zwanej jakości żywności. My jako Sierpecka Spółdzielnia i nasz ten wiodący sztandarowy ser królewski znajdujemy nabywców, znajdujemy konsumentów, a inni okresowo mieli dosyć duże problemy w zagospodarowaniu swojej produkcji. Także to też wybory konsumenckie są coraz bardziej świadome i szukające tych sprawdzonych produktów.
No tak, ale cena odgrywa dużą rolę, nie? Jak już sery przekroczyły taką granicę, że bardziej się opłacało luksusowe wędliny kupować, no to wiele przerzuciło się właśnie na mięso.
I tak, i nie. Młode pokolenie ma zupełnie inny model konsumpcji niż ich rodzice. Sporo osób właśnie stawia na diety, w których w ogóle nie ma mięsa. Ale są ryby, jest nabiał, są jajka, warzywa.
Panie prezesie, takie podsumowanie, ani ja, ani pan nie zaliczamy się do młodego pokolenia. A czy w Sierpcu brakuje mleka? Chyba nie.
No w Sierpcu nie brakuje mleka, ale to też jest związane w dużym stopniu z tym, że od wielu lat staramy się racjonalnie gospodarować tym mlekiem, staramy się wspomagać dostawców, żeby ich gospodarstwa rosły, żeby ich stada rosły, żeby to mleko było coraz wyższej jakości. No i też to się przekłada z kolei w końcowym efekcie oczywiście na cenę.
No właśnie, jaka jest cena w Sierpcu?
No cena w ostatnim okresie, no to średnia cena za wrzesień to wynosiła 2,23, 2,24 za litr mleka. No a średnia cena z całego roku jest na poziomie średniej krajowej, czyli tam 2,02.
Za październik, rozumiem, też taka sama będzie.
Za październik cena będzie prawdopodobnie odrobinę wyższa, dlatego że wzrosła zawartość składników w mleku, czyli tych składników, za które płacimy, białka i tłuszczu.
A czy nie obawia się pan, że właśnie wysokie ceny z mleka przerzutowego powodują odrodzenie tak zwanych firm teczkowych, doraźnych podmiotów skupujących i nadal są chętni, żeby przychodzić, bo jakoby mają gwarantowaną taką wysoką cenę, wyższą niż w Sierpcu przez 6 miesięcy.
Na naszym terenie już takich firm w mojej ocenie nie ma. To już ci, którzy mieli się sparzyć, to się sparzyli, ale słyszy się o tym, że takie firmy reaktywują swoją działalność po tej prawie dwuletniej przerwie, bo od 22 roku słuch o nich zaginął. No ale jak to będzie dalej, no to pożyjemy, zobaczymy.
Jak wygląda poziom skupu mleka w Sierpcu?
Obecnie skup dzienny jest na poziomie 900 tysięcy litrów dziennie i to mleko jest przerabiane w zakładzie w Sierpcu i w zakładzie drugim w Żerominie po sąsiedzku.
Czy nie sprzedajecie mleka na zewnątrz?
Sprzedajemy oczywiście, nadwyżki mleka są sprzedawane, cały czas mamy nadwyżki mleka, no ale te nadwyżki są świadomie utrzymywane po to, że przy rozwoju firmy są one no, jak najbardziej znajdują swoje uzasadnienie.
Czyli chodzi o przyszłość w nowej serowni, tak?
No i ruszyła budowa, ta budowa będzie trwała jeszcze pewnie ponad rok. No i na to potrzebne jest też zaplecze surowcowe, bo to, co chyba jest oczywiste, bez zaplecza surowcowego nie ma dobrego sera. Najlepsze mleko na sery to jest mleko, które jest z własnego skupu, nie z tak zwanych przerzutów właśnie.
No chociaż cenicie się wy zawsze też swoje mleko, bo wszyscy wiedzą, że macie dobre mleko, no to <laughs> też zarabiacie.
No, zarabiamy wtedy, kiedy są niedobory mleka na rynku, ale też z tych wyrobów trzeba dokładać wtedy, kiedy ceny mleka przerzutowego są na niskim poziomie.
Takie pytanie, zanim do spraw ogólnych przejdziemy, czy ta nowa serownia to jest gwarancja, że oczywiście jeżeli rynek na to pozwoli, że produkcja serów twardych w Sierpcu przekroczy poziom 30 tysięcy ton rocznie?
Może się tak zdarzyć, nie planuję tego skokowo i w jednym kroku, dlatego że przede wszystkim jest to Inwestycja, ja nazwałbym ją odtworzeniowo, dlatego że nasze serownie się starzeją.
I oczywiście.
Część wymaga modernizacji, część po prostu już jest starych, oczywiście na bardzo dobrym poziomie technicznym, ale takim, które już nas nie zadawala do końca. Dlatego początkowo to będzie odtworzeniowo, ale też i jest tu miejsce na rozwój, zwłaszcza po modernizacji jednej z tych dwóch serowni, które są w Sierpcu. Już.
A jak serowarzy pójdą na emeryturę?
To będzie następne pokolenie.
Czyli jest kadra. Panie prezesie, nowoczesność nowoczesnością, jakość mleka w produkcji serów twardych, no ale no, serowarzy to są taka kadra, że są skarby.
No to są skarby, to są skarby i nie ma co tutaj tego ukrywać, ale póki co u nas następuje zmiana pokoleń. Ja pamiętam tych, którzy zaczynali te wiele lat temu, zaczynali to robić te, no nazwijmy to, sery, ser królewski, tak, ten nasz wiodący sztandarowy. Oni często w większości są już na emeryturach, ale zastąpiły ich kolejne pokolenia. Pokolenia, które się uczyły od tych wcześniejszych rzemieślników. Także te nasze sery mają duszę serowarów, którzy je robią. Bo maszyna maszyną, automatyka automatyką, ale nad procesem jednak też czuwa człowiek.
Panie prezesie, współzarządza pan, no, dowodzi, kieruje, pomaga, to już można takie określenia stopniować w pracy Polskiej Izby Mleka. Ja mam taką tezę, że po pierwsze, jak pan wie, jest mi bardzo przykro, że nie ma jednej organizacji mleczarskiej. To już wielokrotnie przerabialiśmy. Ale druga sprawa, moim zdaniem, polska spółdzielczość mleczarska jest zagrożona. Powody są tego typu, że nie następuje koncentracja. Jednak koncentracja powinna się odbywać na innych zasadach niż teraz. Że jest spółdzielnia, która przejmuje następną spółdzielnię, która ma kłopoty finansowe i wszystko leci do gigantów. Trzeba stworzyć takie prawo, żeby duże, średnie podmioty mleczarskie mogły się łączyć i zachowywać tożsamość, a nie, że to jedna spółdzielnia zlikwidowana, a druga przejmuje i najczęściej rolnicy są przeciwni temu, jak im dobrze idzie, nie połączą się, nie widzą perspektywy, bo to przecież nasza krwawica. A tutaj można sprawę załatwić szybko.
Można, chociaż też Można współpracować, tak? Można współpracować bez konkretnych rozwiązań prawnych. Na pewno byłoby to duże ułatwienie, bo jednocześnie dawałoby pewien związek, co mi się kojarzy, związek partnerski, który w tej chwili gdzieś się tam pojawił, ale nie pozbawiłoby to też odpowiedzialności istniejących, współistniejących zarządów, tak? Tutaj naprawdę trzeba mądrych, mądrych przemyśleń. Spółdzielczość w Polsce, mleczarska spółdzielczość jest bardzo różna. Mamy spółdzielnie, które sięgają obrotami 10 miliardów złotych rocznie i mamy takie, które zaledwie kilka milionów mają tych obrotów rocznie. Spółdzielczość to jest równoprawny głos.
Ale panie prezesie, ja się nie martwię o te mleczarnie, które mają 9-10 milionów rocznie, czy tam 15 i na rynek lokalny. Ja się martwię o średniaków, spółdzielnie, które mają 40, 60 milionów, do 100 milionów skupu. Ta ilość mleka nie zostanie spieniężona na rynku lokalnym, ale jest to za mało dla wielkich sieci handlowych. Więc jakby te kilka spółdzielni jakoś połączyło się na zasadzie partnerskiej, to by podmiot był sprawniejszy pod względem ekonomicznym.
Na pewno byłby sprawniejszy, ale w moim odczuciu to wymagałoby to szybkiej specjalizacji poszczególnych zakładów.
Tak, ale ja widzę dwóch partnerów, nie to, że chcę pana tu wysadzić z funkcji prezesa, ale ja widzę też partnerów dla Sierpca i pan wie, że ja o tych partnerach zawsze mówiłem, no.
Dlatego, że
Albo o partnerkach.
zawsze, zawsze Sierpc był otwarty na współpracę z innymi zakładami, przecież na co dzień też współpracujemy. Na pewno jesteśmy gotowi też do podjęcia rozmów, które by związały nas bardziej.
Druga strona, organizacje mleczarskie. No, a jakby pan, znaczy, jakby tak utworzyć lepiej, że prezesi w golfa grają na polu golfowych największej mleczarni i tam gadają sobie przy piwku, za własne pieniądze kupionym oczywiście, o tym, jak ten sektor mleczarski ma wyglądać, szczególnie w kontekście handlu. Do żadnej zmowy nie namawiam, no ale trzeba przeciwwagę przeciwko wielkim sieciom handlowym stworzyć.
No, rozwiązanie na pewno bardzo, bardzo ciekawe. Do tej pory nie udało się ani żadnej organizacji, ani kilku organizacjom do czegoś takiego doprowadzić. Od wielu lat, od lat 90. Jednak mleczarnie konkurują z sobą, konkurują ze stratą tej pozycji, jeżeli chodzi o rynek, tak? Bo ze stratą w stosunku do tych coraz większych podmiotów handlowych, to jest oczywiste. Ja myślę, że w tej chwili pierwszym taki krok jest szansa, czy już został zrobiony, a mianowicie porozumienie dla mleczarstwa, które istnieje od wielu lat, no ma szansę w tej chwili się porozumiewać, bo istniały pewne konflikty personalne, które hamowały każdy rodzaj porozumienia.
Powiem krótko, podziwiam pana optymizm, panie prezesie, i życzę, żeby się pana spełnił się w postaci faktów. Natomiast zapytam się, czy Sierpc nadal eksportuje sery w kierunku Ukrainy, na kierunek wschodni, jak to się mówi?
Tak. No może nie są to większe ilości niż były, ale czasami, ale kierunek został utrzymany.
Ale nie spadł.
Zmienia się też lekko profil tego, co jest eksportowane. Kiedyś praktycznie to jeden, dwa rodzaje sera chodziły, w tej chwili ta paleta została rozszerzona, ta oferta jest bardziej rozszerzona.
Ale nie będzie sera królewskiego z Kijowa?
No mam nadzieję, że nie będzie.
Nie będzie.
Chociaż już ser królewski był dawno temu, jeszcze w okresie przedwojennym, fałszowany na terenie Ukrainy. I na terenie rynku ukraińskiego się pojawił.
Ale przedwojennym, przed 2000 z tym.
Przed 2020. Tak, ale okazało się, że Ukraińcy sami sobie, handlowcy ukraińscy sami sobie z tym poradzili, ukrócili ten proceder.
Panie prezesie, wykorzystanie funduszu promocji. Czy ten fundusz promocji nie powinien zostać w spółdzielni, żeby nie był mleczarskich w poszczególnych podmiotach, które by na promocję na rynku lokalnym robiły swoich wyrobów? Bo to ułatwi sposób, że pieniądze, które pochodzą z podmiotów mleczarskich, de facto, których właścicielami są rolnicy, zostałyby na promocję miejscową, bo są za małe pieniądze, żeby robić promocję w skali ogólnopolskiej i są koszty. I skończyłyby się kłótnie w mleczarstwie.
Wydaje mi się, że Fundusz Promocji by zupełnie zmienił swój sposób działania. Właściwie powinien w tym momencie zakończyć działanie, jeżeli te pieniądze miały zostawać w poszczególnych podmiotach. Jeżeli miałby działać jako Fundusz Promocji Mleczarstwa ogólnokrajowy, no to potrzebne są akcje ponad skalę regionalną, tak? Taka jest moja ocena. W tej chwili też może bardziej należałoby się skupić w Radzie, która zarządza funduszem, nad Działaniami, które będzie wspierało całe porozumienie dla mleczarstwa. Jest taki już jeden program dotyczący budowy strategii dla mleczarstwa polskiego, rzeczy, która jest chyba bardzo ważna, tak w mojej ocenie przynajmniej, bo powinniśmy się zastanawiać i próbować zaplanować to, co będzie za 5 lat, za 10 lat, czy za 20 w tym sektorze gospodarki rolnej. I tu już obszary zostały podzielone, jest to jakiś tam przykład współdziałania. Stąd mój optymizm, panie redaktorze.
No ja...
Ale jak to się skończy, to ocenimy po finale. No zobaczymy.
Jeżeli w tej strategii nie będzie zawarta próba modelu zmiany handlu wielkosieciowego, ucywilizowania, jeżeli nie będzie, jeżeli zostanie wykluczona w eksporcie konkurencja polsko-polska, bo i tak coraz mniej do Chin sprzedajemy, a mleko, mimo że nasze mleko jest najtańsze na półkach. No.
No tak, no ale to są takie elementy właśnie braku współpracy i tutaj wspomniany przez pana redaktora pojedynek na polu golfowym powinien może zażegnać tego typu sytuacjom, gdzie co niektórzy świadomie, mniej świadomie lub bardziej świadomie wprowadzają pewne zakłócenia i wprowadzają te elementy polsko-polskiej rywalizacji, zwłaszcza na terenie.
No. Wojny. Wojenki, wojenki, takiej bezmyślnej wojenki.
No, dokładnie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.